S T pies. Dobra, czekaj, tutaj.
Kiedy ostatni raz to?
Tu jeszcze osiemset. Od razu ją walę. Tak.
Nie wiem, czemu to zrobiłem.
Pies, kurde, znowu. Dobra. Znowu, naprawdę, ale dobra. Pyk. No i teraz mogę rozwalić wszystko, co chcę. No. I teraz na przykład mogę kupić nawet to. Pyk. I kupujemy kolejną tą. I to zobaczcie, za ile jest teraz kolejny. Za sześćset pięćdziesiąt. Dawaj. <clears throat> No. Papugę dostałem. A, papuga to jest... Kurde. Słonia dostałem. No. Jeszcze coś. I słonia znowu dostałem. A słoń jest na drugim miejscu. Czekaj. Pyk, pyk, pyk. Dobra. I to jest teraz max. O fuck. Przecież jak ja to zrobię. Czekaj, czekaj, czekaj. No i tutaj wszyscy idą i ten gość też ma iść tutaj. Dobra, osiem tysięcy tam trzydzieści sześć. O fuck, ty. No, dobra. Czekaj, spokojnie. Dobra, kupujemy nowe. Za osiem tysięcy. Esa. <clears throat> Dobra, idziemy kupić kolejny. Za... O kurde, cztery K. No.
Byłeś wygięty.
Uuu, panie. Dobra, chodź tu. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, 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 tu. Dobra. Uff. Czekaj, czekaj, cyk, cyk. Tak. Za dwadzieścia tysięcy, nie. Dobra. <clears throat> Idziemy kupić dalej kolejnego tego. Jajco. Dobra, pyk. Yy, osiemnaście pięćdziesiąt cztery, dobra. I czekaj, lecimy tutaj aż do tego. <clears throat> No. U.
Za dwadzieścia mam dwadzieścia.
Tylko
Kurczę. A to nie wszystkie krainy są. O fuck, ty. Dobra, nieważne. Dobra, dobra, trzydzieści jeden. <clears throat> Dobra. Mamy to. No dawaj, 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 dawaj. Bo to jest tak. pięćdziesiąt osiem, no. Ten też nie wiem ile daje. Pet. Nie wiem, czy on jest dobry, czy nie, ale wiem, że muszę to wziąć. Off. sto coś mamy. Dobra. Pyk, pyk. Kraina kolejna. Okej. Wybrajmy sobie kasy trochę. Idziemy sobie kupić peta. Ła, ła, ła. Mm, mm. Za sześć teraz. Za sześć. <clears throat> I co tu będzie? Paw? Paw jest drugi. Uuu, panie.
Dawaj spać.
Kolejny pawik. I znowu za sześć.
Jeśli się spać, to nie masz zasad.
Czekaj, czekaj. Dobra. I teraz czekaj. Fu, fu, fu. O! Pa. I sto koło tako.
Nie wieszę się, kurwa, czekaj, tylko na tyle dwa przykręcimy do sufitu.
Powiesić na klamce.
Nie pierdziel, pa.
To nie moje.
dwadzieścia. Czekaj, mam już trzy tysiące. O matko.
Kurwa, czekaj.
Za sześćdziesiąt.
Nie, to czekaj, kurwa, wypada.
Czekaj, rozwalmy tylko jedną tą. Aha, okej, bo to tak leci.
No, dobra będę.
Spoko.
Ewentualnie okazji on leci na wieży.
Ym, no co?
Otwierasz drzwi, a tu dupa.
To sto pięćdziesiąt, czterysta, milion, milion dwie. O. Panie.
Być by nie bezcześcić, jak martwy, to nie czy się nie dzięki.
Czekaj, idę jeszcze po... Yy,
Czekaj, szybko.
Chuj, nie wstał po palcu.
cztery, dobra.
Coś jest nie tak.
Fu. Ja.
Ja jeszcze coś.
Dobra.
To chyba trup.
Yy, możemy kupić.
Nie to ja.
Tak, idziemy. O.
Nie, jednak to nie idę gra Robloxa.
A mnie nie wyruchasz.
<laughs> Cyk, cyk.
Ej, no poważnie pytałem.
Ja pierdolę. E, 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 e.
No ja właśnie, no ej, się przyznał, słyszałeś?
Co?
Ja pierdolę.
Ja się nie, nie, nie bawię w takie rzeczy.
Ta jasne.
No!
A kto łysy, a kogo łysego uczył?
Teraz chcesz mnie obrazić?
Tam nie trenował tylko.
Teraz chcesz mnie obrazić? Pff, o fuck. Dobra. Dawaj, sto pięćdziesiąt. A, bo tu już nie ma tych. O fuck. O nie. Dobra. Yeah. Yeah. Tylko ostatnie jajko mogę otwierać. Czekaj, co? To za diamenty są? O, tysiąc diamentów tylko. Mm. Szkoda. Czekaj. Czekaj, spokojnie. Um. O. Nie wiem, co ja zrobię właśnie teraz. Pyk. Mm. Czy jeszcze kilka? Dobra, idę kolejną mapę kupić. Pyk. Czyli co? Jeden. Ale ja chcę te. To jest siedem milion. Uuu.
Dobra. Auto diamenty liczę. <clears throat> Gdzie ten milion? Nie. Dlaczego? Mm. Dobra. Git. A ty, ty bajrum. No i co? Chuj się nie da. Mm. Milion, dobra. Kupuję kolejną mapę. <clears throat> Nieważne. Jaskinia, jaskinia, jaskinia. Co to jest? Mhm. Się przyjechać tego. Tu powinien być jeszcze kolejny, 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 aż tam dalej. O, kurwa mać. Mm, je, je, je.